Wszystkie potwory chowamy pod łóżko. Ziomy robią płytę, hotel zacznie dzisiaj późno.
Bardzo ładny chłopiec Borys, lecz jak powiesz, że o ekipie lub składzie, to mam ciebie w sercu od chuja i myślę o tobie, gdy sikam przed sraniem. Mamy promocję dla dziwnych szwancji, bo skurwiele spierdolili to.
Dobra, obiecałem wam, że wam go pokażę, więc pokazuję. Nowa bejca, bez numerów rejestracyjnych, wiadomo, całkiem w porządku. Wejdźmy sobie do środka. Jest bez lipy. Jest w pakiecie. No wiadomo, jakieś karbonowe wstaweczki. Fotele sportowe. Jest bez lipy. Zapierdala. Sprawdzałem. VMAX 250 zablokowany chyba elektronicznie. Jest ok. Tylko nie wjeżdża do garażu, bo jest za niska. <laughs> Trzeba będzie kurwa coś wykombinować. Niestety się zawiesza na zjeździe. Latałem do piątej tą betką i spałem 3 godziny dzisiaj bez streama przedłużonego, ale zrobimy go jutro, jak się wyśpię. Czy bym mógł go odpalić? No mógłbym. Czy odpalę streama? Odpalę, ale nie przedłużonego dzisiaj, tylko jutro. Czemu? No bo kurwa, jak ci mam odpalić streama dzisiaj i iść na nim spać, to chyba chujowo, nie? Więc lepiej jak jutro odpalę z licznikiem i się przynajmniej siano nie będzie marnować, jak śpię. Pozdro.